Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
Bogdan Sadowski, dzień dobry. Witam także naszego porannego gościa Stanisław Sinkowski, kierownik działu archeologii Muzeum Lubuskiego imienia Jana Dekerta w Gorzowie.
Dzień dobry.
Zdaje pan sobie sprawę, że słowo archeolog odmieniane jest w Gorzowie od wielu już lat przez wszystkie przypadki.
No różnie to bywa z tą archeologią, archeologami i z odmianą, z postrzeganiem. Także chyba to jest dosyć taka niejednorodny obraz, aczkolwiek chyba jednak obraz, który nie do końca jest aż tak bardzo negatywnie widziany, postrzegany przez mieszkańców. Doświadczyliśmy wielu przejawów zainteresowania, ale też i widać to w momencie, kiedy na przykład jak na przełomie 2022-2023 zorganizowaliśmy wystawę archeologiczną prezentującą wyniki badań archeologicznych, jakie zostały uzyskane w XXI wieku, no to nie narzekaliśmy na frekwencję i na zainteresowanie też nie narzekaliśmy, nawet ze strony mediów.
Od kiedy w Gorzowie prowadzi się sporo inwestycji w obszarze centrum miasta o charakterze, nazwijmy je, ziemnym, to wy, archeolodzy, zawsze tam jesteście. Jak to się dzieje? Przypadek?
Nie, że jesteśmy, to po pierwsze to nie nasza chęć, choć oczywiście nie ukrywam, że bardzo chętnie zaglądamy do tej przestrzeni, przynajmniej w obrębie tego dawnego, starego miasta, miasta lokacyjnego, ale to też wiąże się z pewnymi regulacjami prawnymi o tym, czy w danym miejscu na inwestycji jest też i nadzór archeologiczny, ewentualnie badania ratownicze w postaci wykopalisk, decyduje Urząd Konserwatorski w oparciu o ustawę o ochronie zabytków. Także tutaj no, archeolog już jest wykonawcą woli decyzji urzędniczej.
Ale ja i pewnie spora część mieszkańców odnosimy wrażenie, że gdziekolwiek w centrum miasta wbić łopatę, to na coś interesującego się natrafi. To prawda?
Oczywiście. Byłoby, no, proszę pana, no, abstrahując od tego wcześniejszego osadnictwa, aczkolwiek w centrum miasta trafiliśmy na ślady wskazujące na pobyt społeczności, prawdopodobnie jakichś grup wędrownych, nomadycznych, sprzed około 10 tysięcy lat. Ale już jeżeli nawet tylko spojrzymy na czas od chwili lokacji miasta, no to kilkaset lat minęło, a to kilkaset lat minęło, spowodowało, że powstały nawarstwienia pozostałości po naszych poprzednikach, takie jak i po nas pozostają różnorodne, chociażby śmieci, które tworzą tak zwane warstwy kulturowe. Także trudno dziwić się, że w miejscu na małej przestrzeni, gdzie istniało intensywne życie, jest tak dużo materiału, to co pan stwierdził, że gdzie nie wbijesz łopatę, tam są zabytki archeologiczne.
Czyli to nie jest tak do końca, że to, na co natraficie, jest niespodzianką bądź wielkim zaskoczeniem. Pan się tego spodziewa.
Proszę pana, w pewnym stopniu tak. Pewnych rzeczy spodziewamy się, no, spodziewamy się, że będą zabytki archeologiczne. Będzie jakieś pozostałości zabudowy, ale co to będzie?
W niektórych przypadkach wiadomo, bo jak na przykład mieliśmy bramę santocką, bramę młyńską, to tego spodziewaliśmy się, że w tych miejscach powinno być. Czy ona będzie w postaci reliktów, czy została skrupulatnie taka zabudowa rozebrana, zniszczona, to jest inna sprawa. Ale taką niespodzianką dla nas tutaj w Gorzowie były nasze prace archeologiczne przy ulicy Szkolnej, gdzie jest prowadzona rozbudowa liceum plastycznego. Spodziewaliśmy się tam, jako że już od drugiej połowy XIX wieku trafiano tam na pozostałości i cmentarzysk, szczególnie takiego rozległego cmentarzyska kultury łużyckiej, i wchodząc na tą przestrzeń, gdzie prowadzono tą inwestycję, byliśmy przekonani, że będzie ciąg dalszy cmentarzyska łużyckiego.
To, o czym pan mówi, przepraszam, to, o czym pan mówi, to jest zabudowa datowana w jakimś konkretnym czasie, czy jej rozrzut czasowy datowany jest na przestrzeni wieków?
Okazało się, już pana, no, i powiedzmy w jakim stopniu konkretnie, jeżeli przyjąć, że na przykład operujemy w przedziale 100 lat wiekiem, posługujemy się, bo wiadomo mniej więcej, chociaż są i domniemania, próby doprecyzowania na przykład czasu budowy bram, czy w ogóle struktury obronnej miasta Gorzowa, ale też trafia się w trakcie tych prac na pozostałości zabudowy, kończąc na zabudowie z XIX wieku, która uległa zniszczeniu w 1945 roku. Także no, nie wiem, no na pewno można pewne obiekty dokładniej, obiekty architektoniczne dokładniej wydatować, wskazać jego czas powstania, ale dla archeologa często dokładność wieku to jest bardzo dokładna chronologia obiektu.
To, na co natrafiliście przez ostatnie lata, natknęliście się pod ziemią w mieście, było zgodne z pana oczekiwaniami, waszymi oczekiwaniami, czy przerosło pana oczekiwania?
Znaczy, czy przerosło? Na pewno to, co wspomniałem, <clears throat> ulica Szkolna i okazało się, że nie cmentarzysko łużyckie, a cmentarzysko kultury wielbarskiej. Kultura wielbarska jest utożsamiana ze społecznością gocką, a to jest lud, który dotarł tu do nas, do Polski, z terenów skandynawskich. I tutaj to dla nas było wielkim zaskoczeniem, to cmentarzysko. Na dodatek bardzo bogate cmentarzysko wyposażenie. Ta społeczność charakteryzuje się tym, że posiadała bardzo bogate i ilościowo, i jakościowo wyroby złotnicze i między innymi trafiła się tam też na tym cmentarzysku biżuteria złota. Do tej pory w opracowaniach archeologicznych nie zakładano, że ta przestrzeń tutaj dolnowarciańska z początkiem naszej ery była zasiedlona przez tą społeczność wielbarską. Także mamy tutaj swój jakiś wkład, swego rodzaju puzelek, czy puzel do tej układanki związany z już rozprzestrzenianiem się samej tej społeczności w pewnym stopniu, no, upraszczają, bo to są duże uproszczenia, to wymaga dużo czasu, gdyby to, że tak powiem, zdefiniować, ukazać, ale upraszczając tej społeczności gockiej. Także pojawił się nowy punkt na mapie osadniczej Polski z tą społecznością.
Próbuję sobie to wszystko chronologicznie w głowie, by poukładać na przestrzeni ostatnich lat, jak pracowaliście w ścisłym centrum. Z tego, co sobie dobrze przypominam, początek to była ulica Walczaka. Od tego remontu się zaczęły wasze prace. Później były odkrycia wzdłuż Sikorskiego i ta osławiona już Brama Santocka. I a propos właśnie Bramy Santockiej, te pomysły, żeby jej nie zasypywać, były realne, czy to taka fantazja kogoś?
Już pana, akurat przez Bramę Santocką przebiega torowisko. W tym momencie nie wiem, na ile to było realne. Znaczy chyba w tych czasach, teoretycznie w XXI wieku już prawie w żadnej materii nie ma przeszkód, ale chociażby jedna zasadnicza przeszkoda, kwestia finansowa. Z drugiej strony no, mało to racjonalne w tym miejscu wyeksponować, bo trzeba byłoby wyłączyć z tej przestrzeni ruch kołowy, ruch tramwajów. Także, wie pan, no, na pewno gdyby nas ktoś pytał, mieliśmy ostateczny głos w tej materii, bylibyśmy bardzo za tym, żeby jednak w jakiś sposób zaakcentować tą obecność. Były pomysły, że w miejscu, w sąsiedztwie, przy tam parkingu postawić jakąś planszę informacyjną, tego typu chociażby jakieś wspomnienie, ukazanie. Jako że Gorzów no, aż tak za bogaty nie jest w zabytki, nawet jako takie smaczki turystyczne. Jakoś tak po wykopaliskach, które no, niosły za sobą wiele emocji w relacjach też i z urzędem, z inwestorem, jakoś ucichła sprawa, jedynie ten temat, wątek nadal jest żywy, bardzo żywy w naszych działaniach, bo prace wykopaliskowe archeologiczne to jest tylko fragment działań archeologa, bo po takich pracach ten archeolog siada i, że tak powiem, w przenośni zaczyna rozmawiać z tymi zabytkami, żeby no, dowiedzieć się, bo same w sobie przedmioty, no one są nieme. Także tutaj nadal wątek tych badań, odkryć na terenie Gorzowa jest aktualny i chyba jeszcze przez wiele lat będzie to temat, który będzie nas absorbować. I mam nadzieję, że tak jak już pierwsze te odkrycia spowodowały, że no, Wniosły one coś nowego, doprecyzowały pewne wątpliwości, aczkolwiek pojawiło się chyba nie mniej pytań niż było przed rozpoczęciem badań wykopaliskowych. Dobrze i źle. No tu ubolewamy na przykład takim wątkiem, jest nadal i będzie Kościół Świętego Jana. I nie dane nam było, tak, przy katedrze, nie dane nam było dokończyć badań w tej strefie, dokończyć, znaczy, żeby skończyć i uzyskać jakąś szerszą informację, to powinniśmy wyjść poza granice realizowanej inwestycji.
Przy katedrze.
A badania archeologiczne na inwestycjach mają to do siebie, że praktycznie one odbywają się w przestrzeni, gdzie jest realizowana inwestycja. Także nie dane nam było i tutaj jeszcze chciałbym wspomnieć, że jeszcze jeden element spowodował, że te badania architektury, no niestety, będą nie do końca satysfakcjonujące, jako że tym osobom, która prowadziła badania nad architekturą, był niestety już nieżyjący świętej pamięci Henryk Kustosz. Osoba, którą trudno kimkolwiek zastąpić, także no, pozostanie pewien niesmak, niedobór informacji, no ale musimy bazować na tym, co mamy, a na pewno za jakiś czas chyba będziemy mieli możliwość znowu jakiegoś publicznego ukazania naszych przemyśleń, wniosków, czy ewentualnie nawet jakichś wyników badań, bo też archeologia to badania specjalistyczne. I znowuż sięgamy tego prozaicznego czynnika finansów, ale tutaj w przypadku badań w Gorzowie tu udało nam się przekonać, czy nawet nie musieliśmy za bardzo przekonywać, kilka firm budowlanych, które bardzo mocno wsparły nas finansowo w celu przeprowadzenia badań specjalistycznych tych zabytków, które uzyskaliśmy, czy materiału, chociażby badania antropologiczne, badania radiowęglowe węglem C14 i kilka takich jeszcze innych badań specjalistycznych.
Panie kierowniku, gdzie dalej można spodziewać się odkryć historycznych pod ziemią naszego miasta? No, są dalej prowadzone kolejne inwestycje i Kocynierów Gdyńskich, i Hawelańska, będą jeszcze kolejne i kolejne.
Tak, w tej chwili, jeśli chodzi o archeologów z Muzeum Lubuskiego Gorzowskiego, to prowadzimy nadzór archeologiczny nad pracami ziemnymi, budowlanymi na ulicy Hawelańskiej w Wełnianym Rynku oraz na ulicy Dworcowej. Ulicę Hawelańską praktycznie już możemy potraktować jako ulicę, co do której wiemy, że już nie trafimy tam na żadne relikty archeologiczne, zabytki archeologiczne, jako że praktycznie zakończyła się tam ta działalność budowlana, już została tylko kosmetyka. Choć tutaj też na ulicy <clears throat> Hawelańskiej trafiliśmy na skupisko kafli XVIII-wiecznych, aczkolwiek w jakiejś jamie śmietniskowej. Także to nie najwyższej może jakości źródło informacji, ale jesteśmy w tej chwili na ulicy Wełniany Rynek.
I po kilkunastu dniach prac ziemnych pojawiły się, że tak powiem, pierwsze jaskółki archeologiczne. Liczymy na to, że w tym tygodniu, to może jeszcze za wcześnie, ale w przyszłym tygodniu te jaskółki chyba powinny pojawić się w większej ilości. Mam nadzieję, że będzie to następny element do tej układanki, tego procesu osadniczego w centrum miasta, miasta lokacyjnego. Równocześnie jesteśmy na ulicy Dworcowej. Niestety ulica Dworcowa uboga jest w archeologii, a w zasadzie poza jakimiś nawarstwieniami, które pokazują procesy osadnicze na przestrzeni tych lat funkcjonowania miasta, nie mamy żadnych ciekawych artefaktów, aczkolwiek jeszcze nie tracimy nadziei, bo została ulica Jancarza i Spiszowa z dosyć dużymi, głębokimi wykopami.
I zdaje pan sobie z tego sprawę, że jak teraz słuchają nas mieszkańcy, to myślą sobie być może w ten sposób. Pewnie znowu przez tych archeologów przeciągane są remonty, to ich wina.
Proszę pana, no zdaję sobie sprawę, no przecież archeolodzy nie są odizolowani od społeczności, nie są w jakimś inkubatorze, gdzie nie słyszą, nie widzą, ale cały czas mamy tą świadomość, że jednak nie jest tak źle z tym nielubieniem nas, że jednak większość osób, no to co wspomniałem na początku, archeologia budzi duże zainteresowanie, odkrywanie, to tak, teraz może troszeczkę osłabły takie nurty, ale swego czasu pan Samochodzik, templariusze w dzieciństwie, jakieś poszukiwania, gdzieś tam człowieku pozostaje ta potrzeba odkrywania, poszukiwania. Archeologia to też taki wątek tajemniczości. I w tym momencie klimat chyba jest, a że też wszystko, co jest takie przysłowie, kowal zawinił, cygana powiesili. I my sobie zdajemy sprawę, bo nawet swego czasu w jednym z mediów wyliczono, jak był remont ulicy Sikorskiego, że opóźnienie jest tak znaczne, bo w 70% powstało to z powodu obecności archeologów. Próbowaliśmy to przeliczyć procentowo. Oj, chyba trzeba było to o zero przynajmniej ująć, ale nie nam oceniać pracę innych. Patrzymy na swoją pracę, mamy skodyfikowane zasady prowadzenia badań archeologicznych, metodykę archeologiczną. Do tego się odnosimy i to nas obowiązuje i obowiązują decyzje Urzędu Konserwatorskiego.
Obowiązuje nas także czas rozmowy, który minął. Dziękuję. Stanisław Sinkowski, kierownik działu archeologii Muzeum Lubuskiego im. Jana Dekerta, był porannym gościem Radia Gorzów.
Dziękuję.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.